No dzień dobry kochani, witam Was w pierwszym odcinku podsumowań miesięcznych roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Jest obecnie pierwszego stycznia, mam nadzieję, że tutaj, o, tutaj chyba widać i rozpoczynamy właśnie taką nową serię, która będzie się pojawiała co miesiąc, będą to comiesięczne podsumowania miesięcy. Będąc szczerą, ja totalnie nie mam pojęcia, kiedy ten odcinek wejdzie, ponieważ ja nagrywając to jestem pośród walizek, zaraz wyjeżdżam dosłownie za półtorej godziny, będę jechała do spa nad morze, więc bardzo się cieszę i właśnie uważam, że jest to idealny moment, żeby nagrać takie podsumowanie miesięczne, ponieważ jest pierwszy luty, także powiemy sobie dzisiaj o moim styczniu, o tym, jak to wyglądało i co czułam, co zrobiłam, na przykład jakieś różne wydarzenia, które mnie spotkały, pozytywne oczywiście, i porozmawiamy sobie o wszystkim, ponieważ ja chcę, żeby dwa tysiące dwudziesty szósty to był mój rok YouTube'a. Ja naprawdę marzę o tym, żeby to był mój rok YouTube'a. Też w tym momencie rozpoczynam właśnie vloga trzydniowego albo czterodniowego, bo szczerze mówiąc ja nawet nie wiem za bardzo, na ile ja tam jadę. Ja nigdy się nie dopytuję o takie rzeczy. Jeśli chodzi o pakowanie się, ja zawsze się pakuję na ostatnią chwilę. No tak wiecie, na luzaku, u mnie z takimi rzeczami totalnie na luzaku. Też nagrywam telefonem mojego brata, ponieważ zależało mi, żeby właśnie z mikrofonikiem to nagrywać, który miałam kiedyś, bo mój brat dostał mój stary telefon, nie wpasuje się do mojego, e, nowego, także nagrywam telefonem mojego brata. Że ten filmik Wam się spodoba i takie właśnie miesięczne podsumowania będą dla Was fajną odskocznią i fajnym ogólnie formatem do oglądania. W moim journalu opisałam sobie wszystkie rzeczy, które chciałabym poruszyć właśnie w tym filmiku, ale nie wiem, czy będę miała tyle czasu, bo tego jest całkiem, całkiem sporo. Ten filmik to jest takie podsumowanie, ale również wybranie moich ulubieńców z różnych kategorii, podsumowanie czytelnicze, filmowe, chociaż dużo filmów i seriali nie oglądam na ogół. Ale opowiem Wam również o moich jakichś ulubionych, totalnych perełkach tego miesiąca, także zaczynamy. Zacznijmy od tego, że styczeń bardzo często nie jest przyjemnym miesiącem, ze względu na to, że my wchodzimy w nowy rok, a często to się wiąże z taką presją, z takim trochę obowiązkiem, który my gdzieś mamy z tyłu głowy, że nowy rok, nowa ja, nowy rok, lepsza ja i taka, taki wyścig. To jest chyba dobre słowo, to jest taki wyścig, w którym my się zapisujemy, a ja tego nie chciałam, bo tamten rok był dla mnie okropnie ciężki i właśnie przez takie gdzieś wyścigi, które sama sobie ze sobą robiłam, wpadłam w bardzo nieprzyjemne rzeczy, z którymi konsekwencjami jakby mierzę się po dzisiejszy dzień. Dlatego ja chciałam ten rok rozpocząć ze spokojem, ja chciałam, żeby ten rok był spokojny. Nie chciałam żadnego, wiecie, nowy rok, nowa ja i muszę nagle wszystko zmieniać, wszystko zmieniać, wszystko zmieniać w swoim wyglądzie, w zachowaniu, w rutynie, nic. Nic takiego nie chciałam, żeby mnie spotkało w tym styczniu. Chciałam, żeby on był spokojny, żeby on był właśnie początkiem trochę, trochę czegoś nowego, ale nie w tym takim typowym formacie nowy rok, nowa ja, tylko po prostu chciałam, żeby to było coś nowego, żebym ja się w końcu poczuła lepiej, bo mm, tamten rok, jak już wspominałam i kilka razy już o tym ogólnie mówiłam na jakichś różnych vlogach, był dla mnie no trudny psychicznie, różne sytuacje mnie spotkały i nie chciałam, żeby to był kolejny taki Rozdział w moim życiu, w którym nie będę się dobrze ze sobą czuła. Chciałam się w końcu poczuć dobrze, jeśli chodzi ogólnie o styczniową pogodę, bo chciałabym to poruszyć. Ja nie mam pamięci takich rzeczy i ja totalnie mam problem właśnie z zapamiętywaniem takich rzeczy, a ja chciałabym na przykład pod koniec tego roku usiąść sobie i obejrzeć wszystkie te filmy, żeby zobaczyć, ej Zuzia, jak ty się czułaś? Bo ja naprawdę nie pamiętam takich rzeczy. Ja totalnie, gdyby nie journaling, gdyby nie opisywanie mojej codzienności, ja bym nie wiedziała, co wam mam powiedzieć. Ja naprawdę, ja nawet swoje vlogi przeglądam, żeby zobaczyć, co ja robiłam, bo ja nie pamiętam o takich <laughs> rzeczach totalnie. Mam trochę problemy z pamięcią, co nie jest za dobre i myślę, że gdyby był jakiś konkurs i startowałyby tam starsze panie na pamięć, to ja bym przegrała nawet z moją babcią. Więc wiecie, jak to wygląda, ale styczniowa pogoda była tak zimna, naprawdę ja nie pamiętam, kiedy mi było tak realnie zimno. Styczeń był bardzo, bardzo mroźny. Mam nadzieję, że w lutym to się poprawi i już tak nie będzie, bo to, co się działo, nie było mnie dwa dni w szkole, bo odwołali nam lekcję, a kiedy już odwołują lekcję, ja uważam, że to już jest taki znak, było tak ślisko, była tak, tak ogromna gołoledź, to było ło, ale cieszyłam się, bo była przerwa, a ja lubię takie przerwy. <laughs> Bardziej jeśli chodzi o szkołę, ale pogoda była strasznie zimna, nie było chyba ani jednego takiego ciepłego, w miarę ciepłego dnia, a jak było, to były takie dni, to nie wiem, może trzy cztery. Styczeń również był pełen śniegu, który bardzo, ale to bardzo mi pasował, ponieważ ja poczułam w końcu coś takiego do śniegu. To jest dziwne, bo ja nigdy nie lubiłam zimy i ja nadal nie lubię zimy, żeby to było jasne, ale śnieg tyle razy dzięki właśnie białemu puchowi się uśmiechnęłam, że było, kiedy ja na przykład sobie, wiecie, rano przed szkołą mm, suwałam żaluzje i widziałam ten biały puch, śnieg, ja się tak cieszyłam i nadal nie wiem, dlaczego tak było, ale to mi sprawiało taką ogromną radość, naprawdę cieszę się z tego powodu. Rzeczy, o których Wam teraz będę opowiadała, nie są chronologicznie, ponieważ nie byłam na tyle ambitna, żeby to chronologicznie zapisywać i nie mam tylu informacji, żeby móc to również zrobić. Zacznijmy od mojego challenge'u, czyli Tiki Detox, który był challenge'em od social mediów i właśnie takim odcięciem się. Miało to być odcięcie się na dwanaście dni, jak dobrze pamiętam, tak mi się wydaje, albo tak dwanaście chyba, ale finalnie to było troszeczkę krócej, bo tam z pewnych przyczyn, to ogólnie sobie to skróciłam. E, detoks od telefonu zawsze będę wspominała, uważam, że bardzo fajnie. Pod koniec miałam takie wyczerpanie i trochę się czułam wyobcowana. Lekkie FOMO mnie znalazło. Dostałam jedno nawet zapytanie na um, D M-ach, czy nie czuję FOMO. Ja byłam jak nie, totalnie nie czuję, ale potem pod koniec takie lekkie FOMO wjechało. I jeśli chodzi o moją sytuację ze scrollowaniem, ponieważ ja mm, często o tym mówię, bo ja zdaję sobie sprawę, jak scrollowanie jest wyniszczające dla naszego mózgu, dla naszej codzienności. Ale ja się przyznaję, ja po tym e, odinstalowaniu sobie aplikacji, która daje limity, bo również po tym detoksie to zrobiłam, totalnie przepadam, jeśli chodzi o scrollowanie. Jest mi wstyd, jak mam być szczera, ale chcę o tym mówić, bo to niektórzy może myślą, że jestem idealna pod tym względem i że ja naprawdę nie scrolluję, ale przyznam się, ja po tym detoksie O, strasznie się wkręciłam, nie podoba mi się to i chciałabym w lutym o to również zadbać, dlatego mam nadzieję, że nagrywając takie podsumowanie za miesiąc, a w sumie nie za niecały miesiąc, ponieważ, znaczy wiecie, luty jest ogólnie krótszym miesiącem, już będę mówiła, że ej, bardzo mało siedzę na telefonie, mało scrolluję, to jest taki mój goal. Ale ten taki detoks właśnie był czymś, co ja potrzebowałam, ponieważ dosłownie wy się wtedy odcinacie od tego świata medialnego i ja zauważyłam, na ile rzeczy ja tak realnie mam czas. Ja nagle dosłownie na wszystko miałam czas. I to jest świetne właśnie, to świetnie mnie uświadomiło w tym, jak takie scrollowanie, siedzenie na telefonie zabiera nam życie. I to jest, to jest bardzo proste, ale my sobie z tego nie zdajemy do końca sprawy jednak, bo to jest ciężkie, bo żyjemy w takich czasach, gdzie ten internet jest wszędzie, ten internet jest do większości rzeczy nam jednak potrzebny do pracy, do nawet płacenia, bo w większości płacimy gdzieś tam internetowo, nawet jak się za rachunki płaci, no to teraz też internetowo, przynajmniej tak moi rodzice płacą. Wiecie, to są takie czasy, ale ja uważam, że na tyle, na ile my możemy właśnie to ograniczyć, to jest super. Ja też jakby wiecie, pracuję w internecie, to jest moja pasja, ja sobie działam tutaj, więc ja też nie będę się odcinała nie wiadomo jak bardzo od social mediów, ponieważ tego nie chcę, ponieważ nagrywanie, tworzenie dla Was to jest moja ogromna pasja, moja zajawka i ja nie chcę tego przerywać, ale uważam, że takie scrollowanie dodatkowe nie jest tej mojej całej pasji niezbędne i mogłabym to ograniczyć. W styczniu również spełniłam takie swoje mini marzenie, więc ten styczeń nawet się bardzo dobrze rozpoczął, ponieważ byłam na swojej pierwszej solo date i ogólnie byłam sama w dużym mieście po raz pierwszy i to może zabrzmieć dziwnie, ale naprawdę nigdy nie pojechałam tak kompletnie sama do dużego miasta. Znaczy to nie było tak kompletnie w sumie samej, bo pojechałam tam z moim tatą, potem po prostu on mnie odwiózł i chodziłam sobie sama, ale tak się ogromnie cieszyłam z tego, bo ja jestem introwertyczką. Ja nie będę się nawet oszukiwała, ja kocham być sama. I nigdy tak nie miałam, że wiecie, chodziłam sobie sama po ulicach, a wtedy w ogóle gdy sobie chodziłam, to jeszcze przepięknie mi poruszył śnieg, w sumie nie poruszył, bo strasznie, strasznie mocno on padał, ale jest ogólnie też vlog z tamtego wyjazdu, bo to było chyba w jakimś weekend albo weekendowym, jak dobrze pamiętam, więc Was tam serdecznie zapraszam, jeśli jeszcze go nie widzieliście. Poszedłem do biblioteki, miałam taką swoją właśnie solo date w kawiarni, nie, sorry, w kawiarni byłam, coś mi się pomieszało, bo już na coś innego spojrzałam. Byłam w kawiarni, kupiłam sobie ciasto, przepyszną kawę, a ja kocham kawę i wy o tym doskonale wiecie, że ja kocham po prostu kawę. Pisałam sobie w journalu, obserwowałam, bo, bo kocham obserwować ludzi, kocham właśnie spoglądać na ludzi i trochę sobie wymyślać takie historie co do nich. Widziałam, jak ci wszyscy ludzie się uśmiechali do siebie, rozmawiali, jakieś grupki przyjaciółek i tak sobie siedziałam pośród tych wszystkich osób i pisałam i to mi dało taką ogromną, ogromną radość i ta solo date na pewno była takim jednym z najlepszych wydarzeń tego roku. Tego miesiąca również miałam rocznicę przeprowadzenia się do tego mieszkania, to była druga rocznica i z tej okazji zrobiliśmy sobie taki wieczór filmowy, oglądaliśmy Roszpunkę i przypomniała mi się moja miłość do bajek Disneya i ogólnie do Roszpunki. Bardzo, bardzo mi się podobało. Dzisiaj również wymyśliłam swój pierwszy przepis na cokolwiek, taki wiecie, totalnie swój przepis, jeśli chodzi o pieczenie, ponieważ to były ciasteczka, można to również zrobić w formie batoników, chociaż nie wiem, czy nie będzie za mało ciasta, ale wymyśliłam swój pierwszy przepis na daktylowe ciasteczka i to mi dało tyle radości, naprawdę. Robiłam to razem z wami, ponieważ nagrywałam z tego odcinek, mówiłam wam również o tym weekly Vlogu, ale to mi dało tyle radości, takie wymyślanie właśnie samej przepisu. Było, to było cudowne i zapamiętam to na bardzo, bardzo długo, tym bardziej, że dostałam kilka wiadomości, że otworzyliście te moje ciasteczka, nawet jedna dziewczyna mi napisała, że robiła jeszcze raz, ponieważ takiej rodzicom się posmakowały, w sensie jakoś mi się zaczął język plątać, ale to mi sprawiło no tyle radości i tak byłam bardzo wdzięczna za to. W ogóle no takie cudowne jest to, gdy wstawiacie coś samemu, to wymyślicie i jeszcze komuś to smakuje. No cudowne. Się ogólnie dzisiaj obudziłam z takim, nie powiem, anxiety, ponieważ zaczęło mnie tak boleć gardło, miałam cały nos zawalony i byłam jak, nie, ja muszę nagrać ten filmik, ja muszę pojechać, jadę, jakby halo, ja jadę na ferie, ja nie mogę być teraz chora, więc na, na, naprawdę brałam tyle tabletek, jakby jakieś syropki, nie syropki, herbaty już jest całkiem spoko, ale mam nadzieję, że będzie w porządku, taka mała wstawka. W tym momencie rozpoczynam segment książkowy, czyli podsumowanie książkowe stycznia. Ja ogólnie w styczniu przeczytałam sześć książek, ja się nie będę oszukiwała, to nie są najmądrzejsze książki, ja sobie zdaję z tego kompletnie sprawę, ponieważ w styczniu miałam taki czas, że troszeczkę chciałam rozrywkowo, oczywiście przy takich lepszych książkach, lepszych gatunkowo, można się też dobrze bawić, ale ja chciałam takie coś, że chciałam poczytać książki, które nie będą wymagały ode mnie większego skupienia się, większego rozmyślania i sięgałam po takie, no nie powiem, typowe młodzieżówki. Chociaż pierwsza książka to nie była taka aż typowa, to jest mój rok relaksu i odpoczynku, to był reread, ja przeczytałam to jakiś czas temu, w sumie całkiem niedawno również, ale za tym drugim razem podeszłam do tej książki zupełnie inaczej, naprawdę spojrzałam na nią z innej strony, co mnie bardzo ucieszyło, bo pomimo właśnie takiego krótkiego czasu ja dostrzegłam w tej książce coś totalnie innego i trochę bardziej zrozumiałam z innej strony bohaterkę, co naprawdę też sprawiło mi dużą radość, że właśnie dużo czasu nie minęło, a ja umiałam już do tej książki podejść inaczej. Potem przeczytałam takie typowe jakieś romansidło, inaczej niż w filmach i to akurat mi się totalnie nie spodobało. To chyba w ogóle była kontynuacja lepiej niż w filmach, jak ja się nie mylę, więc ja trochę nie byłam obeznana w tym, troszeczkę czułam, że o czymś nie wiem i coś mi tam, wiecie, myknęło, no skoro mi cała książka jedna myknęła, no to logiczne, że tak było. Mm, bardzo szybko mi się to czytało. Takie wiecie, to totalnie nie musicie o tym myśleć, po prostu to czytacie i nawet nie wiecie, kiedy przekładacie stronę za stronę. I mój totalny faworyt, jeśli chodzi o ten miesiąc, to jest moja perełka Dom Sali West. To jest fantastyka i to było tak świetne, ten klimat cały morski, w ogóle wydarzenia. Pod koniec może miałam wrażenie, że było trochę za dużo plot twistów. Plot twistów uważam, że autorka chciała na koniec wcisnąć za dużo i mm, to był taki minus tej książki, bo ja zdaję sobie z tego sprawę, że to było trochę w stylu, że ło, nie było tyle jakichś, nie wiem, niespodzianek, więc dodam jednak ostatnie dwadzieścia stron. I to mi się nie podobało, bo nagle nie zdałam sobie w ogóle sprawy, co się dzieje, nie wiedziałam, o co chodzi. Miałam takie, że ło, czekaj, co, co musiałam się cofać, to czytam jeszcze w szkole, więc się w ogóle cofałam, nie wiedziałam, o co chodzi, rozmawiałam z moją koleżanką, byłam jak, czekaj, stara, bo ja nie wiem w ogóle, o co tutaj biega. I, ale na ogół bardzo, bardzo fajna książka, ciekawa i taka porywająca do tego innego świata totalnie, no bo jednak to jest fantastyka. Dream a Little Dream of Me, czyli taka książka obyczajówka typowa od Julii, tak nie pamiętam jaki, na pewno wiem, że nazwisko zaczyna się na B, ale to była książka taka trochę fortepianowa, muzyczna bym powiedziała, ponieważ główny bohater grał na fortepianie.
No, ja powiem, to jest takie uniwersum, że ja nie jestem jego fanką, ja nie jestem fanką niezwykłych książek, ale to jest wydawnictwo, jakbyście nie wiedzieli, niezwykłe. Nie jestem fanką takich książek, ale kiedyś bardzo dużo takich czytałam, dlatego mam na swoich półkach no ponad sto takich. Nie pytajcie, nie pytajcie naprawdę. Bardzo szybko mi to zleciało i mimo wszystko, gdy się wciągnęłam, to nawet mi się spodobało, ale wiecie, w jakiej to takiej kategorii, więc zawsze chodziło o ciebie i to już jest taki typowy, no typowy romans słodki i to było takie, no powiem po prostu, no przesłodzone, słodziutkie i tyle mam. Nie spodobało mi się jakoś szczególnie. Chciałabym również powiedzieć o książce, którą dosłownie wczoraj skończyłam, ponieważ ona się zalicza do tych styczniowych i to jest Perfect Destiny. To mi się totalnie nie podobało, było bardzo krótkie, więc przeczytałam ją dosłownie naraz, bo chciałam ją skończyć, żeby Wam również o niej opowiedzieć. To było takie, nie wiem, tam autorka chciała pokazać troszeczkę taką dojrzałość tych młodych ludzi, bo oni mieli chyba po osiemnaście dziewiętnaście lat, ostatnia klasa tam w Stanach. No to jakoś tak wyjdzie. Ale ona bardzo chciała okazać taką ich dojrzałość. Momentami, gdy ja to czytałam, to było tak głupio napisane. Być takie bardzo dojrzałe i zdaję sobie z tego sprawę, co autorka miała na celu, co autor miał na myśli. Chciała okazać taką wielką dojrzałość, miłość młodych ludzi, ale to wyszło żałośnie, jak mam być szczera. To wyszło po prostu żałośnie, nie obrażając autorki, bo zdaję sobie sprawę, że napisanie książki nie jest łatwe, ale nie będę się oszukiwała, nie będę was tutaj kłamała, to było po prostu słabe. Dopnę tutaj również dwie książki, ponieważ jestem w połowie czytania ich i jest to Intermezzo od Sally Rooney. Ja o tym już wspominałam na moich innych aplikacjach, na które bardzo serdecznie Was zapraszam, chociaż wydaje mi się, że większość z Was jest właśnie z tamtych aplikacji, no bo jednak ja z tamtych się bardziej wywodzę, bym powiedziała. Mm, ale nie wiedziałam totalnie, co ja kupuję, dlatego taki był problem mój, bo ja nie wiedziałam, co ja kupuję. Ta książka wydaje mi się, że też nie jest na moją kategorię wiekową, totalnie nie. Znalazłam coś w tej książce i trochę to, troszeczkę coś tam wykminiłam z niej i no nie powiem Wam, czy mi się podoba, bo jeszcze tego nie wiem, ale nie jest najlepsze, ale chyba też nie najgorsze. Lektura pana Henryk Sienkiewicz, czyli król opisów, długich, długich opisów i jest to Quo Vadis. Mi się Quo Vadis podoba. Lubię głównego bohatera Marka Winicjusza, ale mi się podoba Quo Vadis, ja lubię taką książkę sobie raz na jakiś czas, chociaż to się tak długo czyta, to się tak długo czyta, tam jest takim językiem, wiadomo w jakim to było gdzieś tam wieku, w jakiej epoce to w ogóle było opisane, mm, pisane w sensie, więc to się długo czyta, jestem na chyba sto pięćdziesiątej stronie od dwóch tygodni. Teraz przejdźmy do filmów, ponieważ ja filmy, seriale bardzo rzadko oglądam, ja raczej jestem wkręcona w jeden długi i tak to u mnie zawsze wygląda. Oczywiście robię kontynuację cały czas Szpital New Amsterdam, kocham go, ale również obejrzałam jeden taki miniserial, bym powiedziała, nie no, znaczy to się nazywa serial, ale ma osiem odcinków po około czterdzieści minut. Jest to Finding Her Edge, czyli po polsku to było jakoś przetłumaczone na Miłość na lodzie, coś w tym stylu. I w to się wciągnęłam, również moją koleżankę w to wciągnęłam i właśnie obie sobie pisałyśmy na temat zakończenia, bo było całkiem dziwne i nam się nie spodobało totalnie. Nie spodobał nam się wybór głównej bohaterki, ale bardzo fajny, taki przyjemny serial, że sobie w tle leci, wy za bardzo się nie skupiacie. Ja sobie też to oglądałam na przyspieszeniu, bo chciałam bardzo szybko to skończyć, właśnie przed angielskim byłam i zostało mi czterdzieści minut i po prostu tak skipowałam sobie, skipowałam jakieś sceny. Ja tak czasami oglądam takie seriale, a również obejrzałam w sumie dwa dni temu Kobiety pragną bardziej. Jest to Taki film, który jest z dwa tysiące ósmego roku i powiem tak, ja nie jestem fanką takiego, bo ja miałam tam wrażenie, że tam się utworzyło kółko po prostu zdradzania drugiej połówki. A ja uważam to za żałosne i tyle mam do powiedzenia, także przejdźmy sobie do drugiej kategorii, czyli takie zwykłe rzeczy. Odkryłam pewną herbatę, jest to herbata kurkumowo-imbirowa, ona jest tak cudowna, ja mam wrażenie, że ona od razu mi tak rozgrzewa, świetna. Kupiłam ją w Lidlu. Everybody London Lip Liner i to jest właśnie ten lip liner, który mam w tym momencie, no kocham. Mam w odcieniu zero jeden Latte Nude, ale również zero pięć, już dokładnie nie pamiętam, tylko wiem, że zero pięć i kocham te konturówki naprawdę. Ogólnie journaling, naprawdę mój journaling, ja o tym już opowiadałam, wkroczył na inny level. Ja przez miesiąc zapisałam pół takiego zeszytu. Ja tak się wciągnęłam, jakby kocham, kocham, kocham jeszcze raz i kocham i tyle. <laughs> Journaling to jest taka czynność, którą ja tak bardzo doceniłam w tym miesiącu i w ogóle jeszcze bardziej pisałam, jeszcze więcej, no zatopiłam się w tym pisaniu, ja sama kocham pisać, kiedyś chciałam być pisarką, coś tam sobie tworzę, ale nie na takim poziomie, żeby to publikować, tym bardziej na jakimś Wattpad, raczej jestem fanką Substacka i no, kocham pisanie. Przejdźmy do kategorii jedzenia, ponieważ również takie perełki mi się pojawiły. Nie wiem, jak to zabrzmi, ale marchewka. Ja tak bardzo polubiłam marchewkę, że jem dziennie po dwie, trzy marchewki. Czekam, aż moja skóra będzie przepięknie pomarańczowa, opalona. Yy, nie, ale serio, tak bardzo polubiłam marchewkę. Pasta tuńczykowa to są dwa jajka ugotowane tak po siedem minut oraz tuńczyk. Takie to jest dobre, naprawdę. To jest tak wspaniałe z marchewkami, super fituje. I tofu ala schabowe, o którym Wam mówiłam w ostatnim właśnie weekendowym, nie weekly, szkolnym, takim tygodniowym, zwykłym vlogu i wspaniałe tofu schabowe, nie chcę tego tak nazywać, ale wiecie, o co mi chodzi. Tofu w panierce, przepyszne. Ja o tym chciałabym wspomnieć, ponieważ to jest ogromne wyróżnienie dla mnie, ale sama złożyłam szafkę, sama złożyłam szafkę. Mój pierwszy mebel w życiu, który sama złożyłam i chciałabym o tym wspomnieć, ponieważ uważam, że warto się cieszyć z takich głupich, nawet małych rzeczy, ale to mi sprawiło tyle radości i bardzo lubiłam, tak samo jak składanie Lego, ale Lego składałam pod koniec grudnia. Twórca również chciałabym Wam opowiedzieć o takich moich ulubionych influencerach. Moje odkrycie to jest Jasmina. Jasmina jest tak cudowna, ma tak cudowny vibe, właśnie tam leci jej podcast, bo przed chwilą oglądałam, jest wyciszony, ale taka jest cudowna w ogóle, to co, to co ona mówi, jak ona pokazuje w ogóle jej codzienność, kocham ją naprawdę. Podcasty od Live Better ogólnie są moimi ulubionymi, tak samo również jak od Sary Cwaliny, ogólnie również cała twórczość Sary. No, odkryłam tą panią, tą dziewczynę, nie wiem, jak się mam zwracać, ale jest to pani Małgorzata Chorowska E, coś w tym stylu, jak dobrze zapamiętałam, ale Jezu, jest tak przepiękna i tak pięknie opowiadała. Teraz widziałam jej filmik, jak była w Paryżu i opowiadała o historii, która ją spotkała. No, takie dobro od niej bije, a ja kocham takich ludzi. W styczniu również miałam egzaminy próbne, jeśli chodzi o wyniki, bo wiem, że Was to interesuje, dostaję naprawdę dużo pytań. Tak, z polskiego miałam dziewięćdziesiąt pięć procent i bardzo się ucieszyłam, bo okazało się, że to był, słuchajcie, najwyższy wynik w szkole. Z angielskiego miałam dziewięćdziesiąt procent, a matematyki nadal nie znam. Styczeń również był pełen treningów. Ja trochę przesadziłam w tym miesiącu z ćwiczeniami. Uważam, że za dużo tego robiłam i trochę się przemęczałam, ale styczeń również z, patrząc z innej perspektywy, bo on był spokojny, ale również cały czas, cały czas w mojej głowie był jakiś chaotyczny i cały czas odczuwam lęk, który jest tam spowodowany z, przez moje prywatne sytuacje, gdzieś tam mm, moje problemy.
Bo nadal nie czuję się psychicznie dobrze, nie czuję się psychicznie na takim stabilnym poziomie, ale troszeczkę zagłuszałam właśnie treningami moje wszystkie myśli, ponieważ ja przez treningi, przez ćwiczenia ogólnie się wyłączam, nie myślę totalnie nic i te treningi mi dały taki spokój pomiędzy tym całym chaosem, ponieważ jak ja wam powiedziałam, chciałam, żeby ten styczeń był takim moim nowym początkiem, troszeczkę początkiem początku, ale był również chaotyczny gdzieś tam w mojej głowie, dużo problemów ze snem miałam, miałam naprawdę duży problem ze snem, mm, z zasypianiem, dużo bezsennych, bezsenności ogólnie, jakoś mi się plącze w tym momencie znów język, ale em, nie było mi łatwo. Ja wiem, że tymi treningami przesadziłam, ale gdy sobie zdałam z tego sprawę, to zaczęłam wieczorem stosować jogę, praktykę jogi właśnie codziennie wieczorem przed snem. Miałam taką pasję czterech dni i tak wam powiem, że tyle wytrwałam, bo odkryłam to, nie wiem, dosłownie pięć dni temu chyba, mm, ale to jest coś cudownego, takie wyciszenie. Ja robię z panią Małgorzatą na YouTubie, to jest chyba najpopularniejsza pani w polskim YouTubie, na polskim YouTubie, która nagrywa jogę. Świetne wieczorne również na plecy, bo miałam moment, w którym strasznie mnie plecy bolały i to chyba o tych ćwiczeniach, których na brzuch szczególnie, ale wiecie, jak to wygląda i taka joga jest świetna. W styczniu również otrzymałam paczkę P R od Ritualsa i to był taki moment w moim życiu, w którym ja sobie zdałam sprawę, że wow, ja chyba naprawdę gdzieś jestem jednak w tym internecie, ponieważ ja sobie trochę nadal nie zdaję z tego sprawy, że Zuzia, ty masz naprawdę, ciebie obserwuje ponad trzydzieści tysięcy ludzi. I to jest takie ło dla mnie i nie zdaję sobie z tego sprawy, bo ja się nie uważam też za nie wiadomo kogo w tym internecie, dlatego tak mówię, ale ta paczka od Ritualsa, jak ja, jakby ja dostałam tego maila i byłam jak nie, nie, wy chyba sobie ze mnie nie żartujecie, naprawdę. I ta paczka chciałabym właśnie ją wyróżnić, ponieważ no po prostu nie wiem, no to tak mnie ucieszyło. Również moja współpraca stała, którą nawiązałam w, pod koniec grudnia z My Charms, to i wam powiem o moim kodzie rabatowym, ponieważ często pytacie o moje bransoletki. One są z My Charms tak samo jak, e, mój zegarek i z kodem Suzan dziesięć będziecie mieli zniżkę. Taka wiecie, szybka reklama, promocja, ale jeśli chodzi o ten styczeń, to on był taki spokojny, był chaotyczny, ale jednak był takim spokojem. Miałam bardzo dużo slow mornings, które również dały mi taką przestrzeń na odczuwanie różnych emocji, na bycie spokojną duszą, nawet na tyle, na ile gdzieś tam dawałam radę. Ale no powiem wam szczerze, że i tak będę ten styczeń dobrze wspominała, był on okej, mimo że mam dużo stron zapisanych gdzieś tam w moim zeszycie, w którym mówiłam, że nie daję rady, że jest mi ciężko, że pewne osoby też mi robiły pod górkę w tym miesiącu. Była taka jedna sytuacja, w sumie dwie nawet. Em, o jednej mówiłam mm, w ostatnim filmie na YouTubie, ale mimo to naprawdę ja uważam, że był on naprawdę spoko i nie uważam go za zły miesiąc, uważam go za dobry początek innego początku. Chciałabym, żeby to każde podsumowanie miesięczne kończyło się podsumowaniem obserwacji Więc zacznijmy od Instagrama. Na Instagramie mam trzydzieści cztery przecinek pięć tysięcy. Tak ogólnie wygląda moje konto. Na TikToku mam trzydzieści trzy przecinek dziewięć tysięcy obserwacji właśnie na tym nowym koncie. Uwaga, bo mi przyjaciele wysyłają filmik. Jeśli jednak chodzi o YouTube, już tutaj wchodzę na YouTube, działam wiadomo najmniej, więc mam też najmniej obserwacji, ale jestem dumna i wdzięczna za każdy. Mam cztery przecinek dwa tysiąca wyświetleń i wstawiłam dwa odcinki. Tyle, kochani, ja Wam bardzo dziękuję za wysłuchanie mnie, dziękuję, że ze mną byliście w tym miesiącu, że właśnie wspieraliście mnie. Mam nadzieję, że Wam się miło i dobrze słuchało tego podcastu, nie podcastu, ale ogólnie ja to trochę nazywam takim mini podcastem, bo ja nie chciałabym zakładać nigdy podcastu, ale te dwanaście odcinków, które wyjdzie właśnie w dwa tysiące dwudziestym szóstym, jeśli chodzi o te podsumowanie, to jest taki mini może podcast nawet, więc mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas, może na jakimś spacerze nawet sobie to puściliście, albo po prostu siedząc i wpatrując się na moją twarz i słuch-, wsłuchując się w moje słowa, także Wam bardzo dziękuję, mam nadzieję, że u Was wszystko jest w porządku. Pamiętajcie o serduszku, o subskrypcji. Słoneczku, trzymajcie się ciepło, ja Wam bardzo jeszcze raz dziękuję za oglądanie, bo dużo to dla mnie znaczy. Dziękuję jeszcze raz i narka!